Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i kolejny odcinek na Waszą prośbę. Było zapytanie o to, skąd się biorą bóle pleców. Trudno na to pytanie jednoznacznie odpowiedzieć, bo przyczyn może być naprawdę sporo. Ale jeżeli się nie miało żadnego wypadku, żadnego jakiegoś takiego incydentu, który byłby oczywiście związany z upadkiem na plecy czy coś podobnego, to częstszą przyczyną jest po prostu brak ruchu. Jeżeli siedzicie długie godziny i nie ruszacie się, nie ćwiczycie tych pleców, to mięśnie się przykurczają. I naszym takim automatycznym zachowaniem jest przy bólu pleców nie ćwiczyć, bo mam bóle pleców, nie wolno ćwiczyć. No właśnie nie, jeżeli to nie jest jakaś kontuzja poważna, tak, związana z kręgosłupem czy z dyskami w kręgosłupie. Jeżeli nie robicie nic, nic się nie zmieniło, siedzicie, nie ćwiczycie i czujecie, że te plecy rano, szczególnie właśnie rano, kiedy się wstanie po tych wielu godzinach bez ruchu, kiedy śpimy i te plecy są już odczuwalne i potem ten ból się pogłębia, to najczęstszą przyczyną będzie właśnie brak ruchu. To przykurcza mięśnie, one się robią sztywne, no i przez to ogranicza to ruch kręgosłupa, a nasze ciało, ja to będę powtarzać ciągle, nasze ciało jest stworzone do ruchu. My się musimy ruszać, bo bez ruchu nasze ciało po prostu się starzeje. Starzeje się i jest tak jakby takim nienaoliwionym urządzeniem, które po prostu bez tej oliwy, czyli bez tego ruchu, traci swoje możliwości, swoją sprawność. Więc tu naprawdę bardzo ważne jest, żeby ćwiczyć. Ale fajnie powiedzieć, tak? Ćwiczyć. Ćwiczenia muszą być dopasowane do waszego stylu życia i do waszego wieku. Ja z przerażeniem oglądam inne osoby na YouTubie, które tytułują swoje odcinki z ćwiczeniami, że one są dla seniorów. Ja na to patrzę i no, włosy można z głowy rwać. Z przerażeniem to obserwuję. Piszę komentarze, nie oczywiście jakieś bardzo negatywne, ale żeby się ta osoba zastanowiła, czy to są ćwiczenia dla seniorów, bo no, piszecie i wierzycie, tak? Jeżeli ktoś pisze, że ma ćwiczenia dla seniorów, no to są ćwiczenia dla seniorów, tak? No bo z jakiego innego powodu by tytułował te ćwiczenia.
Grupa ludzi 65+, którzy zaczęli ćwiczyć, jest coraz większa i to jest super wiadomość. Ja się z tego naprawdę bardzo cieszę, bo łamiemy ten stereotyp. Wy mi pomagacie w tym. Łamiemy ten stereotyp, że osoba po 65 roku życia, taka babcia, dziadek, to zgarbienie z laseczką i już więcej nic jej w życiu nie czeka. Ale nie musi tak wcale być. Jeżeli ćwiczenia będą dopasowane, są prowadzone przez osoby, które mają specjalnie skończone do tego kursy. Ja taki kurs specjalnie skończyłam, żeby pracować z seniorami. I zanim zaczęłam prowadzić zajęcia do kamery, kiedy Was nie widzę, to prowadziłam przez wiele lat ćwiczenia w grupie z seniorami. To byli seniorzy od 60, 80 plus, także w różnym wieku, już naprawdę takie staruszki, niektórzy na wózku jeździli, bo już bali się, że się przewrócą. I powiem Wam, że korzyści i postępy było widać po takim samym czasie, jak u osób młodszych. To jest niesamowite, bo mnie się wydawało, że pewnie to zajmie dłużej, więcej czasu, żeby zobaczyć jakieś postępy, ale nie, wcale nie. Czyli widzicie, tu dla naszego ciała nie ma w ogóle znaczenia, jaki to jest wiek. Ten postęp, progres następuje w podobnym czasie. Ale jest bardzo ważne, żeby te ćwiczenia były rzeczywiście stworzone z myślą o seniorach. Bo tu nie chodzi o to, żeby sobie zrobić łatwiejsze ćwiczenia i nazwać je, to są ćwiczenia dla seniora. Tam jest dużo więcej rzeczy, które trzeba wziąć pod uwagę i to trzeba wiedzieć. Więc jeżeli oglądacie albo znacie inne osoby, które nie oglądają mojego kanału, ale jakieś inne, to bardzo proszę, polećcie tym swoim znajomym, czy komukolwiek, kto korzysta z tych YouTube'ów, niech zapyta tego instruktora, tego trenera, gdzie skończyłeś kursy i czy masz certyfikat, który Cię kwalifikuje do prowadzenia takich zajęć. Bo to jest bardzo specyficzna grupa ćwiczących, tak samo jak kobiety w ciąży, to jest ta sama historia. Więc sprawdzajcie. Ja wszystkie swoje kwalifikacje mam wypisane na mojej stronie internetowej. Ja specjalnie takie kursy pokończyłam. I tak jak mówię, ja z tymi osobami ćwiczyłam, one przede mną były i ja widziałam, jak one reagują, co ja z nimi mogę zrobić, a co nie. Mimo wiedzy, którą miałam, pokończoną na kursie, jeszcze musiałam wziąć pod uwagę to, co się dzieje na sali i dopasowywać do tego. A mówienie do kamery stwarza naprawdę dużą trudność, bo my nie widzimy Was. Więc to tym bardziej trzeba wiedzieć, jak takie osoby będą reagowały, przewidywać i czekać na Wasze komentarze. Więc tak jak mówię, Najczęstszym powodem bólu pleców jest właśnie brak ruchu albo praca w ogrodzie, kiedy ten plecy po prostu przeciążacie. Wykonujecie ten ruch cały czas do przodu, pochylenie. To też macie już opisane i dałam nawet wideo krótkie ze strony internetowej, gdzie jest opisane, jaki ciężar jest na kręgosłupie przy pochyleniu się, a co dopiero jak jeszcze coś robimy. Więc praca w ogrodzie jest super, ale trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba mieć mocne plecy. Więc wszyscy ci, którzy lubią pracę w ogrodzie, zachęcam, żeby ćwiczyły ćwiczenia na wzmocnienie mięśni pleców i mięśni brzucha i rozciąganie. Po takich pracach w ogrodzie dobrze by było te plecy porozciągać. Ten odcinek dzisiaj jest takim dosyć długim wstępem, ale w opisie będzie zaznaczone, w której minucie zaczynają się już same ćwiczenia, więc możecie sobie kliknąć. I to będą ćwiczenia dla wszystkich, którzy odczuwają bóle pleców. Mówię, niezwiązane z żadnym wypadkiem czy z jakąś taką sytuacją, gdzie nastąpiło uszkodzenie tego kręgosłupa. Mówimy o sytuacji, gdy robicie cały czas to samo, nic się nie wydarzyło szczególnego w waszym życiu, a mimo wszystko gdzieś te plecy zaczynają doskwierać. No i to bardzo utrudnia i zmniejsza naszą mobilność. Także dzisiaj bardzo delikatne, proste ćwiczenia na porozciąganie właśnie pleców. Nawet jeżeli bolą, trzeba je zacząć rozciągać. Będziemy te ćwiczenia robić w pozycji siedzącej. Lepiej, żeby to było krzesło. Jeżeli macie sofę, która jest dosyć twarda, nie będziecie się zapadać w niej za bardzo, to tak. Ale do tych ćwiczeń lepiej, żeby to było coś twardszego, na czym będziecie siedzieć. No to zaczynamy. Tak jak zawsze siedzimy sobie na krawędzi krzesła, ustawimy sobie stopy szerzej niż nasze barki, jest tak lekko przechylone do boków i powoli, delikatny skłon do przodu. Z wdechem pozycję mamy wyprostowaną, z wydechem skłon do przodu. Jeżeli ktoś już czuje, że te mięśnie rzeczywiście się bardzo przykurczyły i będzie odczuwalny ból przy ruchu, no to wykonujecie tylko do momentu, kiedy ten ból nie jest zbyt intensywny. Wdech, pozycja wyprostowana, wydech, lekkie pochylenie do przodu. Tylko zwróćcie uwagę, zawsze to powtarzam, żeby to było zgięcie z bioder. Czyli jeżeli sobie wyobrazicie, że na wysokości pępka macie linę przyczepioną i ktoś ciągnie do przodu i w dół.
Tak, żeby te biodra nam się przechyliły. Ja to też w niektórych odcinkach opisuję jako taką misę naszą. Nasza miednica to jest miska z wodą i właśnie przy tym wydechu próbuję tą miskę przechylić do przodu, żeby woda wylała się z krawędzi z przodu. Taki ruch bioder tu musimy wykonać tylko w jedną stronę. Przy wdechu mamy sylwetkę wyprostowaną, biodra są ustawione, tak jak zawsze. I przy wydechu przechylamy do przodu. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, żeby nie ciągnąć głowy, nie ciągnąć barków. Barki ciągniemy w przeciwnym kierunku. Więc im bardziej następuje zgięcie w stawie biodrowym, tym bardziej mamy wyciągnięty kręgosłup. On jest cały czas w linii, no mniej więcej prostej. Tak? Mamy tutaj nasze krzywizny, ale jeżeli sobie uprościmy, nasz kręgosłup jest w linii prostej i on się tylko tak przechyla. To jest ta prawidłowa postawa i ustawienie ciała przy tym ćwiczeniu. Wdech i powoli wydech. Zróbmy jeszcze 3 powtórzenia. Wdech i wydech. Niektórzy z Was mogą poczuć, że im więcej tych powtórzeń, to czujecie, że się zwiększa zakres ruchu. U innych niekoniecznie, to znaczy, że mięśnie są jeszcze sztywne i jeszcze tak szybko nie reagują na te ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Pozycja jest ta sama, tylko tym razem wyprostowana. Unosimy lewe ramię i powoli skłon do prawej strony. Bark i łokieć są rozluźnione, czyli łokieć może nam lekko schodzić w dół. Wdech i wydech. Jeżeli macie uczucie, ci, którzy bardziej porozciągani, że możecie zejść jeszcze bardziej do boku, to ustawić sobie nogi szerzej, tak żeby mieć lepszą równowagę. Wdech i powoli wydech. Tu ważne jest, żeby ramię było wyprostowane i bark opuszczony. Więc unieście i powoli ściągnijcie w dół, żeby mieć pewność, że nie ciągniemy barku w stronę naszej głowy, w stronę naszej szyi. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze 3 powtórzenia. Głęboki wdech, pozycja wyprostowana, wydech. I jeszcze raz.
Super. Zmienimy stronę. Teraz rozluźniamy lewy bark, lewy łokieć, prawy bark opuszczony. Ciągniemy go w dół, ale ramię jest wyprostowane i jest skierowane cały czas do góry. Nie uginamy łokcia. Wdech, sylwetka wyprostowana. Wydech, skłon do boku. Najprostsze ćwiczenia są najlepsze, bo nie ma tutaj miejsca na zrobienie czegoś nieprawidłowo. Wdech i wydech. A my chcemy właśnie rozruszać mięśnie pleców we wszystkich kierunkach. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. Świetnie. Teraz skręt. Cała górna część ciała. Koncentrujemy się na ruchu naszego lewego barku. Ciągniemy nie ramię, tylko ciągniemy bark, bo chodzi o to, żeby wykonać rotację górnej części ciała, a nie wyciągać tylko samo ramię. I z wydechem wracamy do przodu. Wdech i powoli wydech. Znowu zakres ruchu tu będzie indywidualnie. Większy, mniejszy nie ma znaczenia. Dopasowujecie do siebie. Kiedy mięśnie się rozciągną, będą bardziej elastyczne, to sami poczujecie, że możecie wykonać większy ruch. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. I to samo z prawą stroną. Koncentrujemy się na barku. Ciągniemy bark do tyłu. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia, kto może.
Świetnie. Jeszcze jedno ćwiczenie. Próbujemy teraz przechylać nasze biodra i do przodu, i do tyłu. Czyli tu wyobrażamy sobie tą miskę z wodą. Teraz wdech mamy do przodu, a wydech ruch do tyłu. Możecie nawet ściągać, kto potrafi, to ściągać mięśnie brzucha. Kto nie, dam link też do odcinka, w którym tłumaczę, jak uaktywniać mięśnie brzucha, bo to ćwiczenie wygląda banalnie, ale jest doskonałe na rozciągnięcie mięśni w odcinku lędźwiowym i w tym samym czasie wzmocnienie mięśni brzucha, jeżeli je angażujemy, czyli przy wdechu biodra przechylamy do przodu, przy wydechu do tyłu. Tak, żebyście czuli, że rozciągamy mięśnie w dolnej części pleców, a nie zaokrąglamy plecy. Nam chodzi o odcinek lędźwiowy. Tak, żebyście czuli, że ściągacie te mięśnie, że się tu napinają mięśnie brzucha. Wdech i wydech. Znowu, może być bardzo mały zakres ruchu. Lepiej mały zakres ruchu, ale prawidłowy ruch miednicy, bo to jest tutaj najważniejsze, żeby mieć właściwy ruch bioder. Wdech i wydech. Może jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Takie bardzo proste ćwiczenia. Teraz będzie pytanie, jak często je wykonywać. Jeżeli już macie ten ból w plecach, no to wykonajcie ćwiczenia i dopiero 2 dni później poczujecie, jak mięśnie reagują. Czy już jest poprawa, czy jeszcze bolą i dopiero wtedy na trzeci dzień znowu poćwiczyć. Tak na początku 2 razy w tygodniu w zupełności wystarczy, a potem dodajemy tych ćwiczeń więcej, aż możecie je wykonywać każdego jednego dnia. Odcinków na bóle pleców też już kilka jest na moim kanale, więc ja tutaj dam playlistę. Możecie sobie wykonywać codziennie inne ćwiczenia, żeby mieć też takie lekkie urozmaicenie. To jest bardzo ważne i taki podstawowy błąd jest taki, że wydaje nam się, że jak bolą nas plecy, to nie wolno ćwiczyć, trzeba poczekać, aż przestaną boleć.
No a nie do końca tak jest, bo jeżeli to jest właśnie z braku ruchu, że te mięśnie nam się po prostu ściągnęły, taki spazm się prawie że zrobił w tych mięśniach, to trzeba je porozciągać. I to może nie być przyjemne, to może sprawiać ból, ale mówię, nie przekraczajcie tej granicy bólu zbyt mocno. Poczujcie do momentu, kiedy czujecie, że mięśnie się lekko rozciągają i te mięśnie będą powoli się rozluźniać i rozciągać. Jeżeli będą jeszcze jakieś pytania związane z tym tematem, to czekam oczywiście na Wasze komentarze. Czekam na kciuki do góry. Kto się jeszcze nie zasubskrybował, bo widzę w statystykach, że sporo takich osób jeszcze jest. Jeżeli lubicie ten kanał, to naciśnijcie na dzwonek i subskrypcję, bo będziecie dostawać informacje, co się nowego pojawia na moim kanale. A osoby, które dołączyły do programu Wspieram Aktywny Senior, zostały fanem, superfanem lub megafanem, mają jeszcze dodatkowo wcześniejszy dostęp do odcinków i również w ciągu tygodnia polecam im jakieś odcinki, także nie musicie tutaj kombinować, jakie ćwiczenia robić, bo ja dla Was układam co tydzień nowe zestawy ćwiczeń z tych odcinków, które już są, więc tylko włączacie sobie YouTube'a, dostajecie notyfikację z linkiem, cyk i możecie ćwiczyć, nie musicie się już zastanawiać, co dzisiaj będę robić. Także dziękuję, dziękuję wszystkim serdecznie. Wielkie serduszko i życzę Wam miłej niedzieli. Do zobaczenia z kolejnym odcinkiem za tydzień w niedzielę.